Witam Was w drugiej części lekcji, która poświęcona będzie dodaniu animacji elementom na slajdzie. Dodanie animacji jest już czynnością trudniejszą do tej, którą wykonywaliśmy w pierwszej części lekcji. Jeżeli uda Ci się wykonać zadanie do końca, brawo, świadczy to o tym, że dobrze opanowałeś czy opanowałaś umiejętność tworzenia prezentacji.
Zaczniemy od dodania animacji do rysunku kota. W karcie pracy w drugiej części czytam w punkcie pierwszym kliknij w rysunek kota. A więc klikam w rysunek kota, obraz zostaje obramowany, jest aktywny. Następnie z menu górnego, z karty wybieram wstaw i kolejno animację. Automatycznie otwiera się okienko animacji z prawej strony programu. Zobaczcie, w okienku animacji mam małą ikonkę kota, a obok tej ikonki pisze mi, że animacja, która została dodana, to rozjaśnianie. Musimy ją zmienić, ponieważ my mamy ustawić wlot z lewej. Rozwijam przy rozjaśnianiu na strzałce wybór i szukam wlot z lewej. Zostawiam przy kliknięciu. Pierwsza animacja do kota została dodana. Czytam dalej. Jako efekt wyjścia ustaw wylot do prawej. W takim razie dodaję animację. Patrzę, jest wszystko w porządku, ikonka kota i mam ustawić jako wyjście wylot do prawej. No to szukam wylot do prawej. Czas trwania ustaw na dwie sekundy. Czas trwania ustawiamy manewrując suwakiem. Dwie sekundy to jest w tym miejscu. Bardzo Was proszę, zmieniamy jeszcze jedną opcję. Zmieniamy przy kliknięciu na po poprzedniej. Kotek został zanimowany. Kolejno będziemy animować myszę. Klikamy w rysunek myszy i dodajemy animację. Żółty przycisk w okienku animacji, dodaj animację. Zobaczcie, pojawiła się ikonka myszy, myszka będzie animowana. Wybierz efekt wejścia, wlot z prawej. W takim razie szukam wlot z prawej i również zmieniam zamiast przy, przy kliknięciu na po poprzedniej. I to wszystko. Efekt wyjścia ustaw tak samo jak dla kota. No więc dodaję animację. Myszce będzie to tak jak dla kota, a więc wylot do prawej Tu również muszę zmienić na po poprzedniej. Program już automatycznie wstawił, ale upewnijmy się. I czas trwania na dwie sekundy. W porządku. Mamy dodaną animację dla kota i dla myszki. Zobaczmy punkt czwarty. Dla każdego z dymków jako animację ustaw. Wejście to efekt pojawiania, a wyjście to efekt zanikania. W takim razie klikam w pierwszy dymek i dodaję animację. Dymek będzie się pojawiał jako efekt pojawiania. Zmieniam na po poprzedniej. No i jeszcze dymek ma zniknąć, a więc dodaję kolejną animację i jako znikanie ustawimy efekt zanikania. Po poprzedniej zgadza się, automatycznie został przez program dodany. Drugi dymek klikam, różowy. Z okienka animacji wybieram żółty plusik, dodaj animację. Robię dokładnie to samo. Dymek będzie się pojawiał jako efekt pojawiania. Zmieniam na po poprzedniej i dodaję kolejną animację. Efekt zanikania również po poprzedniej. Tu się wszystko zgadza. Trzeci, ostatni dymek. Również klikam żółty plus, dodaj animację. No i robię dokładnie to samo. Dymek efekt pojawiania na początku zmieniam na po poprzedniej. I teraz ustawiam sposób znikania dymku, więc dodaję kolejną animację. Efekt zanikania po poprzedniej zgadza się. Wszystkie animacje mamy ustawione. Teraz pora, aby ustawić animację w odpowiedniej kolejności. Kolejność mamy opisaną w punkcie szóstym. Zobaczcie, najpierw na naszej scenie ma pojawić się kot. Paskiem wracam na samą górę okienka animacji. Zgadza się. Kot pojawi się jako pierwszy, będzie wlatywał z lewej. Następnie ma pojawić się pierwszy dymek przy kocie. Pierwszy dymek ma kolor zielony. No to szukam zielonego dymka. Efekt pojawiania, bo się będzie pojawiał. Łapię dymek i przesuwam go do góry. Zmieniam jego miejsce w kolejności animacji. Patrzę na trzeci punkt. Zniknięcie pierwszego dymku przy kocie. Szukam zielonego dymku i przesuwam go jako trzeci efekt.
Czyli od początku kot się pojawi na scenie, następnie pojawi się pierwszy dymek, dymek zniknie. Co mamy w czwórce? Pojawienie się myszy. Szukamy myszki i informacji wlot z prawej. Przesuwam o jedno miejsce do góry. Pojawienie się drugiego dymku przy kocie. No to szukam różowego dymku w okienku animacji. Dobrze. Przesuwam go do góry pod myszkę. Zniknięcie drugiego dymku przy kocie. No to szukam różowego dymku i przesuwam go o dwa miejsca do góry. Potem ma pojawić się dymek przy myszce. Szukam czerwonego dymku, przesuwam go do góry. Następnie ma zniknąć dymek przy myszce. Czerwony dymek przesuwam kolejno dwa miejsca do góry. Następnie ma zniknąć myszka, więc jedną pozycję do góry i na samym końcu ma zniknąć kot. No wydaje się, że wszystko jest w porządku. Zamknijmy okienko animacji i zaraz zobaczymy, czy nasza praca została wykonana poprawnie. Wyświetlamy prezentację. Zobaczcie, pierwszy raz muszę kliknąć myszką. Kolejne elementy będą pokazywały się automatycznie po poprzedniej. Klikam myszką, pojawia się kot. Aby zakończyć prezentację, wystarczy kliknąć klawisz Escape z klawiatury. Na tym kończymy drugą część pracy. Nie musisz zapisywać swojego pliku, on zapisuje się automatycznie na Twoim dysku Google. Nie musisz także wysyłać jej nauczycielowi. Na dzisiejszej lekcji dopiero uczymy tworzyć się tego typu animacje. Na koniec pokażę Wam jeszcze, jak otworzyć swoją prezentację. Zobaczcie, na razie zamykam. Otwieram przeglądarkę internetową. Oczywiście loguję się do swojego konta na Gmailu. I gdzie znajduje się moja prezentacja? Klikam w dziewięć kropek, następnie wybieram dysk. Na moim dysku znajduje się zapisana prezentacja. Kiedy kliknę w nią dwukrotnie, otworzy się w nowej karcie i w każdym momencie mogę do niej wrócić, aby ją edytować. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.